Siema wszystkim, z tej strony Truskawka, to jest kolejny odcinek Truskawkowych Przygód Solo. Tak, mam nowego skina. Nie wiem jak, sorry. I innego teksturpaka, nie? Nie wiem, jak dla was, ale dla mnie pasuje ten do mnie skin. Więc tak. Co się tu zmieniło, to teksturpaki, że jest piesek, nie? Nie wiem, jak go nazwać, więc napiszcie w komentarzu. No i to wszystko, dobra. Nie wiem, może zbudujemy teraz jakiś pomnik dla naszego kochanego wilczka. A ty nie wiem, jak cię nazwę. Sorry, musiałam uderzyć w mikrofon przez przypadek, bo chciałam się podrapać. No myślę, że to będzie dobrze. Oj, jedzenie się od razu przepaliło. Więc... A, nie mam co tutaj przepalać. Okej, fuck. Okej, masz i się przepalaj. Okej, 23 zaczęliśmy. Dobra, to wiemy, to już wiemy, o której się kończy. Jak już mówiłam wcześniej, mam limit 15 minut, więc wiecie. Ci, którzy są nowi i jeszcze nie widzieli pierwszego odcinka ogólnie z tej serii, to zapraszam do oglądania, nie? Najlepiej przejdźcie do drugiego sezonu, on jest lepszy. Muzyka z Minecrafta. Kocham ją. Fuck, fuck, fuck. Okej. Tekstur pack jest fajny. Nie wiem, jak dla was. Taka uspokajająca taka jeszcze. Pamiętam te czasy z tego, z Alfy, no. Fajne były. Jakie gówno. Siemaniu. No siema Stasiu, co tam u ciebie? Stasiu, długo nie pożyłeś. Kurde. Szyja mi strasznie swędzi. Nie wiem, może jeszcze będzie seria na PSP u mnie. Poczekajcie, to jest nowa, świeża kupiona gra Gran Turismo. Dobra, co ja tu jeszcze? Tutaj nie ma? Lol, powinno być.
Tak. Dobra, zostaw. Tyle wystarczy. Okej. Myślę, że już to możemy zbić. <laughs> Diamond. Pickaxe. Może jeszcze weźmiemy glowstone'a. No, jak widać, nic nie zostało z mojego glowstone'a, tylko on tutaj jest. Dacie stary home? Tylko teraz gdzie au to zrobić? Może jeszcze kolejny. A, w ogóle jutro święta, nie? Więc tak wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Dobra, myślę, że tutaj będzie dobry. Kurde. Dobre miejsce na ten pomnik. Okej. Aha. Aha. Co mam? Okej. To będzie taki głupi pomnik, bo ja nie potrafię robić żadnych kreatywnych rzeczy, więc... O lol. Więc nie mówcie, że ten... Och, jakie brzydkie w ogóle, weź po co to nagrałaś w ogóle. Po to, żeby uczcić pamięć mojego pieska Wilczka. Po to. No, tu jeszcze, no, dobry pomysł. Przez laka to zrobię. Okej, nie. Jeszcze tu postawię. O, kupa. Okej. Guziczek. Lol. No lol. No. Za gówno. Dobra. Jeszcze tu brakuje. Okej, poczekajcie. Hopo. Lol, miałam takiego mega laga. Fuck.
Pomnik świętego kompana mojej kompana Wilczka. Dobra, wracamy już do domu i tak zaraz kończymy odcinek. A 34 jednak zakończę. 12, 13. Okej, dobra. Nie wiem, czemu mi teraz tak laguje. Mam na short. No. Sorry, że słabą jakość, ale nie wiem, co zrobić. Dobra, zapamiętajcie, napiszcie w komentarzach, jakie mogę mieć. Mogę dać imię dla Nie, kur, dla wilczka, dla tego pieska tutaj nowego, który jest przepiękny, bo jest rudy. Okej, to zaraz i tak kończymy. Jej, mój skin jest sweet. Znaczy sweet, super jest taki, podoba mi się, sama robiłam. Dobra. O lol, ciągle nie przestawiłam. O mniom, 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 nie żartuję. Masz ty to, bo ty jesteś nowy. O fuck, sieć. No, no, dosłownie, Kira zawsze musi być na nagraniu. Kira, musisz być codziennie na nagraniu, dziękuję ci bardzo, że jesteś tak cicho. Nie wiem, może teraz kończymy, bo on... Kurde, zaraz wracam, muszę się na chwilę wyciszyć, dobra? Dzięki. Dobra, już wróciłam, poczekajcie, kurde. Mój pies, no, nie jest bardzo mądry i nabrudził mocno, no i takie są moje konsekwencje, że będę musiała to zaraz posprzątać. Kira, jesteś tak mądra, jesteś tak niesamowicie mądra, że aż głupia. Dobra, nie wiem, może w następnym odcinku zrobię coś na górze. Dobra, to jeszcze chwilę sobie obejrzymy zachód słońca. A ty są dupy.
Dobra, dosyć tego. Bo jeszcze się rozczuli jeden. Dobra. Mój widzu, już słyszałeś to kilka razy, ale mam dla ciebie zadanie. Musisz, jak chcesz. Napisz swoje imię, jakie uważasz za słuszne dla mojego nowego pieska. I będę teraz w następnych odcinkach i w tym teraz będę mówić tylko do ciebie. Ty, co mnie oglądasz. Bo tak w liczbie mnogiej to nie za bardzo. No dobra, to cześć wszystkim. Z moim pieskiem bez imienia. Kurde, nos mi się zatyka. Żegnamy się i prosimy o waszą ocenę i subskrypcję kanału. Dziękuję, do widzenia i nara.